Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Avatar World, w którym to w naszej już kilkupiętrowej willi z basenem wybudujemy jeszcze gigantyczny ogród. A to wszystko dzięki płatnej subskrypcji, którą ja mam wykupioną. No i tutaj mamy, zobaczcie na to, jaki przepiękny ogród, wygląda idealnie. Mamy tutaj rośliny, dodatki i mnóstwo, mnóstwo dekoracji. Dodatkowo mamy tutaj również auto, różowe auto! Mamy tutaj jakąś dziewczynę, samochód, mamy ubrania, dodatki i wszystko jest przepięknie różowe. Trzeci prezent, jaki dzisiaj sobie rozpakujemy, to jest pijama party, tylko że z flamingami. Zacznijmy sobie jednak od tego ogrodu. Biorę sobie ten prezencik. Patrzcie na to, co nam się pojawiło. O wow, jaka to jest gigantyczna przestrzeń. Mamy tutaj światła, fontannę. To jest chyba wejście do naszego domu. Ogród po prostu nie ma końca. Tutaj mamy kolejny jakiś wodospad. Ale najważniejsza rzecz to zobaczyć, co znajduje się w środku tego gigantycznego pudełka. Dobra, otwieramy je. Ej, w pudełku było nieco mniejsze pudełko, ale z kwiatkiem. A w środku jeszcze więcej pudełek. Ach, uwielbiam takie unboxingi. Wyciągnęłam sobie pierwszych pięć, no i otwieramy od razu wszystko. Okej, mamy tutaj jakieś takie kule kwiatowe. Tutaj mamy doniczkę z przepięknym kwiatem. Mamy też tutaj taką wielką donicę. Chyba będziemy mogli coś tutaj zasadzić. To połóżmy sobie tutaj to na dole. A tutaj mamy kolejną przepiękną roślinkę. Oj, wydaje mi się, że tych pudełek będzie tutaj mnóstwo. Kolejne takie kule. Te kule sobie ustawimy. Kolejna kula. Ej, czy my możemy przycinać te kule? One zawsze tak fajnie są poprzycinane. Kolejne to są jakieś takie paprotki chyba w fajnych doniczkach. To mi wygląda, jakby to było oświetlenie. Tak, zgadza się. To jest oświetlenie. Zobaczcie, to można zapalić i zaświecić. I dwie takie równe ustawię sobie tutaj zaraz przed wejściem. O, tutaj, zaraz z przodu. Wyciągamy kolejne. Wydaje mi się, że tutaj będą kolejne kule. Ej, co jest grane? Tak dużo tych kuli. No dobra, to trzeba je gdzieś ładnie rozmieścić. O, może tutaj dwie takie. Kolejne dajmy o tutaj i jeszcze z tej strony. Dwie następne mogą być o, tutaj na samym końcu. I znalazłam tutaj jeszcze te takie dwie duże doniczki. To ustawmy je sobie o, jedna obok drugiej. O, nie wierzę, słuchajcie, tych pudełek jest jeszcze więcej. Patrzcie na to. Czy tutaj będą kolejne roślinki? Oczywiście, że tak. Kolejne dwie piękne paprotki.
Uwielbiam takie e, dekoracje domu. To jest najlepsza część właśnie zabawy w świecie Avatar World. E, kolejne roślinki. Szkoda, że one się powtarzają. Szkoda, że nie ma czegoś innego. O, właśnie, coś inne się pojawiło. To jest oświetlenie, moi drodzy. To więc damy sobie, o, tutaj na ścianie przy wejściu. Tutaj kolejna roślinka, taka nieco mniejsza. Kolejne oświetlenie na kolejnym tutaj filarze. U, chyba dużo będzie tych oświetleń. Przyczepię sobie jeszcze o tutaj na tych filarach. A, to nie koniec, słuchajcie, mamy teraz gadżety. Jest konewka, są jakieś grabki, są y, szczypce. Y, jest tutaj łopatka, jedna i druga i są nasiona. Okej, będziemy teraz sadzić i siać y, roślinki. Wydaje mi się, że to są kwiatki. Mamy też rękawiczki ogrodowe, no to od razu je sobie zakładamy. Jest jeszcze jeden komplet dla kogoś innego. No dobra, co my tutaj robimy? Dobra, mamy to. Mamy pierwsze roślinki, podlewamy. I co my tutaj mamy? Jakie piękne różowe kwiatki. Ja akurat zrobiłam tak, że wszystkie są równe tutaj w tej doniczce. Za chwilę zrobimy sobie jakiś taki miks kolorowy i ostatnie podlanie. Dobra, bierzemy konewkę do ręki. Mam kolejne cztery nasionka. No dobra, tutaj, tutaj takie niebieskie jeszcze. Tutaj dajmy dwa takie i jeszcze trzy takie. Zobaczmy, co nam teraz z tego wyrośnie. Tutaj mamy takie przepiękne czerwone, a też w zasadzie takie mocno różowe te kwiaty. Obok powinny być jakieś takie nieco mniejsze, tylko że niebieskie. Znowu mamy tutaj te ciemnoróżowe. Tutaj nieco jaśniejsze. Pięknie to wygląda, takie kolorowe kwiatki. O, te jakie są wielkie, jakie cudowne! Zostało mi jeszcze jedno miejsce, aby zasiać te y, kwiatki. Zróbmy sobie o tutaj tak po dwa. Co nam teraz tutaj wyrośnie? Co my tutaj mamy? Okej, mamy takie przepiękne różowiutkie, a na środku mamy te przepiękne fioletowe. No dobra, ale co teraz tutaj z tymi narzędziami? Dobra, możemy coś kopać, możemy tutaj podejść i zacząć coś y, kopać. Czy my możemy również tutaj też zacząć coś kopać? Czy my mamy więcej animacji? Nie, niestety mamy tylko takie kopanie. Jeśli chodzi o to, to również możemy po prostu tak kopać jakby w ogródku, tylko że ona teraz tutaj kopie jakby w chodniku, więc sobie darujmy, ale mamy też takie oto nożyce. Podejdźmy sobie tutaj do tej kuli. O, zobaczcie na to! My możemy wyrzeźbić z tego przeróżne kształty. No dobra, zaczynamy sobie od serduszka. Serduszko jest przepiękne, z tego też zrobimy sobie serduszko. No patrzcie na to, jakie słodkie. Tutaj to pojedyncze, to zrobimy pieska. Patrzcie na to, jaki cudowny. Na dole z kolei zróbmy taką jakąś śmieszną spiralę, jedną oraz drugą.
Te dwa zrobimy takie wis-, wysokie, o, te takie kuleczki jakby, a tutaj zróbmy jeszcze sobie jedno serduszko. To nie koniec, mamy tutaj tego jeszcze więcej. Co mi się najbardziej podoba? Tutaj mamy taką zwykłą kulę, mamy też, y, tego pieska, on jest mega ładny. O, to jest pionek jakiś taki szachowy, tak mi się wydaje. To jest chyba wieża, tak, zdecydowanie tak. Tutaj zróbmy kolejną taką spiralkę. I zostały jeszcze tutaj ostatnie serduszko. Tutaj kolejne te takie trzy kuleczki. I na samym końcu jeszcze dwa. Jeszcze jedno serduszko, no i zdecydowanie mój ulubieniec, czyli ten przepiękny piesek. Słuchajcie, udało się. A, to wygląda czadowo! Co prawda mogłoby tutaj być jeszcze więcej roślin, ale moim zdaniem i tak wygląda przepięknie. I dodatkowo przed naszym domem również to widać. Zobaczcie, tutaj pojawiły się te takie rzeźby, które właśnie zrobiliśmy i nawet ten piesek. No dobra, ogród mamy już, y, zrobiony. No to teraz sobie weźmy flamingo pijama party. Pijama party, słuchajcie, cała noc imprezy w piżamie. I otwórzmy to tutaj w tym domku. Pudełko wygląda przepięknie. Otwieramy. Nie wierzę, mamy w środku strój flaminga. Prawdziwy flaming, poduszka flamingowa, to jest s-, śpiwór flaminga. No właśnie, tutaj pewnie będą kapcie, tutaj kolejne śmieszne kapcie, y, opaska na oczy, no i dodatkowo jeszcze piżama jednoczęściowa i dwuczęściowa. Najbardziej czekam na to, uwaga. Mamy namiot flaminga, który możemy pięknie otworzyć. Do tego poduszeczka. Lecimy dalej. Tutaj mamy śpiwór. Czas się przebrać teraz w strój flaminga. Dobra, tobie ubieramy te spodenki i od razu koszuleczkę. Tobie zakładamy ten jednoczęściowy strój. Musisz ściągnąć sobie tutaj tę czapkę. Opaska na oczy. Kapcie obowiązkowo na nogi, chociaż chyba powinniście je mieć na odwrót, bo ty jesteś przebrany w ten strój, więc powinieneś mieć takie nóżki. Mamy tutaj przesłodkiego flaminga, to jest po prostu taka maskotka i na głowę jeszcze taki jakby kaptur flaminga. Pijama party z flamingami! Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Poprzednim razem było pijama party z jednorożcami, no ale to wygląda jeszcze piękniej. Możemy się położyć, słuchajcie, w tym namiocie. Przepięknie to wygląda, albo usiąść. Czy my możemy wejść w ten śpiwór? Sprawdźmy to. Ej, możemy się położyć normalnie i zasnąć. Została już ostatnia rzecz, aby ją dzisiaj sprawdzić. Jest to Sweet Ride, czyli słodki kierowca, słodka podróż. No dobra, bierzemy to. Gdzie to w ogóle nam się pojawi? Czy to będzie w naszym domu? Nie, pojawiło nam się tutaj w naszym, Yy, przy naszym studiu nagrań na ulicy. Dobra, mamy czerwone auto i przepiękny czerwony prezent. Wolałabym to otworzyć przy mojej ulicy, no ale trudno. Auto wygląda genialnie. A co jest w tym pudełku? Wow, ile gadżetów! Tutaj mamy jakieś takie torby. Kolejna rzecz to są trzy słodkie pudełka. Z tego co widzę, pudełko dla zwierzaka. E, tutaj chyba dla osoby dorosłej i dla Bobasa. Dobra, co my tutaj mamy za strój? Chyba czas przebrać się z tego stroju ogrodnika i założyć przepiękne kolczyki. Do tego różowe skarpety. O, jaka to jest kiecka przepiękna! Buciki przepiękne, do tego torebka, płaszczyk, tylko wiecie co, nam tutaj nie pasują zdecydowanie te rękawiczki ogrodowe, więc szybciutko je sobie ściągam. Czy to nie jest najpiękniejsza różowa stylizacja, jaką kiedykolwiek widzieliście? Jest po prostu czadowa. Do tego oczywiście torebka. Wydaje mi się, że w tej torebce możemy mieć jakiegoś naszego psiaka. Mamy tutaj również strój dla Bobasa. Najpierw jednak przybierzmy naszego słodkiego psiaka. Musimy go tutaj oddać. O, i, i on ma buty na obcasie? Serio? No dobra, mamy to. Zobaczcie na to, jak są pięknie ubrani. Czy my możemy wsiąść do tego auta? Spróbujmy. A, udało się! Dobra, jesteśmy w aucie. Czy możemy jeszcze zabrać naszego Bobasa, naszą dziewczynkę? Jest, siedzi, usiadła z tyłu. My mamy jeszcze zwierzaka, który usiadł nam w tej takiej torbie. No i możemy sobie, słuchajcie, przejechać tutaj całą tę ulicę. Ona jest z najnowszego dodatku. Jeżeli chcecie go zobaczyć, to koniecznie zajrzyjcie na mój poprzedni odcinek. Czy możemy tutaj wjechać? A, możemy, gdy otworzymy barierkę! Przepiękny ogród, piżamowe party z flamingiem, czy też może różowy dodatek i samochód. Co Wam spodobało się najbardziej? Z tego co widzę, to my tutaj przed domem możemy również postawić nasze auto. O wow, no to teraz to wygląda jeszcze lepiej. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Dajcie znać na dole w komentarzu, który z tych dodatków podoba Wam się najbardziej. Do usłyszenia. Pa, pa!